Przedstawiamy gotowe rozwiązanie do obniżenia napięcia sieciowego przy zastosowaniu instalacji fotowoltaicznej. Rozdzielnica D T E trzy F trzy jest przeznaczona do automatycznego podłączania dodatkowych odbiorników energii w sieci trójfazowej. Dodatkowe odbiorniki energii podłączane są do faz za pomocą przekaźników napięciowych DigiTOP V P szesnaście A F. Przekaźniki kontrolują napięcie na każdej fazie i w przypadku przekroczenia ustawionego limitu podłączają odbiornik energii do odpowiedniej fazy. Kiedy napięcie spadnie o ustawioną wartość histerezy, odbiornik energii zostaje odłączony. Dla każdej fazy należy ustawić górny limit napięcia, histerezę napięcia, czas opóźnienia wyłączenia odbiornika. To nieskomplikowane rozwiązanie pozwoli na działanie instalacji fotowoltaicznej bez wyłączania falownika przy wzroście napięcia sieciowego.